Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jest ze mną dzisiaj Staś Fasola.
Cześć, cześć.
I dzisiaj mam 17 tysięcy pucharków oraz właśnie powracam z przerwy, bo miałam złamaną rękę, ale nadgarstek i palce były sprawne, więc jak widzicie grałem sobie w Brawl Stars i jak widzicie mam już uzbierany cały od tego momentu dotąd i do końca mam pełno rzeczy. Dzisiaj sobie to otwieram, więc jest ogromny opening. Jest 10 mega skrzynek. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Więc zaczynamy. Gramy na mapie Gas Yard. Dobra. I zaczynajmy. I właśnie jest ze mną Staś, jak wiecie.
No. I... No może...
Wygrywamy to po prostu. Nie ma, mam taką skarpetę również, bo lubię skarpety.
No.
Tyk, tyk. Mam wszystkich na 20 randze oprócz tego właśnie panoszka o nazwie Kiełek.
Dobra. Dobrze jest.
Dobrze jest, dobrze jest, wygrywamy to elo. Po prostu. Nie ma co, nie ma co, nie ma jak to przegrać. Bib.
<laughs> Jeszcze tak.
Idealnie, ale idealnie.
Idealnie. Ładnie.
Tam się im też trzeba im zablokować później, jak oni będą mieć bota super atakiem, to będzie świetny pomysł i bot nie będzie umiał chodzić.
Piu, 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 piu. Mają pół. Mniej niż pół.
Au, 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 a, boli, boli, ała, Stasiu, ratuj, proszę.
O, ale jeszcze ją zabiłeś.
O, idealnie. Wygramy to, nie ma co. I później otwieram sobie tyle skrzynek, a w następnym odcinku otworzymy sobie u góry, kupimy karnet zadymiarski, bo mamy tyle gemów, żeby go kupić.
Kruk! Chyba że wypadnie Tymkowi.
Chyba że wypadnie mi Belle, no. I również jestem pierwszy w klubie. Pierwszy na pierwszym miejscu. Jest 97 osób. Zaraz wam to pokażę.
Dobra, to już to wygramy.
Już to wygramy. Tylko nie, nie wygramy. Nie no, chciałam tak zablokować, żebyśmy to nie wygrali, ale jak już...
Ale ja im to niszczę.
Dobra, nie blokuję tutaj, blokuję.
Piu.
Wszystko blokuję. Dobra, wygraliśmy. I teraz otwieramy pełno skrzynek. Stasiu, czy cieszysz się z tego powodu?
I bardzo, ale ja tutaj już sobie opuszczam. Na razie.
I żeby nie marnować internetu też musi.
I baterii.
Dokładnie. I teraz zaczynamy. Otwieramy najpierw małe skrzynki.
Będziemy megaboxy otwierać na zmianę.
Chciałam pokazać, że jeszcze w klubie jestem pierwszy, jak widzicie. Dokładnie. Tu już opuścimy sobie. Tutaj otwieramy kolejne małe skrzynki. Co ja dałem?
<laughs> Jak ci się to idealnie.
<laughs> Naprawdę. Jak mi się to idealnie zrobiło, że muszę wypróbowywać Belle. Dobra, przepraszam was, że tak mi to nie wyszło.
Ale takie idealne to było.
No.
Mam nadzieję, że coś z małej skrzynki, jakiś legendarny zadymiarz wyleci.
Z małej skrzynki.
Coś takiego. W takiej postaci. Postać, postać, postaciowata. Z okazji tylu pucharków. Mam nadzieję, że legendarny zadymiarz w ogóle wyleci. Jakiś Amber czy coś w tym stylu.
Jak ci Amber wyleci, to kurde będzie.
To będzie niemożliwe, nie będziemy w to wierzyć. Ja otwieram wszystkie skrzynki, a później na zmianę będziemy otwierać mega skrzynki.
Dokładnie.
Z małych, o, podwajacz żetonów, to bardzo szczęśliwa liczba. <laughs> Pakiet odznak otworzymy w następnym odcinku, bo tu też będą pakiety odznak. Dobra, przechodzimy na początek. Na razie nic nie było. No niestety, no.
Ale z małych skrzynek to tam.
Ale z tych skrzynek może nam jakiś gadżet wyleci. Poza tym, ile mam już tych? Bo zaraz muszę sobie Dynamike'a ulepszyć, bo bardzo chcę mieć do niego już ten, gwiezdną moc, tak.
Ale chyba już ci starczy, czy nie? Czy ile potrzeba?
Nie jeszcze. Jeszcze jedną otworzę. Już chyba starczy. Nie! Jeszcze 5. Jeszcze 6. Dobra.
Dobra.
Na razie nic nie było.
Jeszcze by... Ja myślę, że...
Ale mamy jeszcze dużo mega skrzynek.
No.
Dobra, teraz już ulepszymy sobie, żeby móc dropnąć go. Tu gwiezdną moc mu dropnąć.
Nie ma do niego żadnego gadżetu.
No nic na razie do niego nie ma.
A dalej piszę, że jestem aktywny, chociaż tak naprawdę to nie jestem aktywny.
Dobra, otwieramy skrzynki, proszę.
Ale ja się zadziwiam, że jeszcze nie było żadnej dwójki, tylko same trójki.
Ale proszę mi tutaj polecieć jakiś gadżet. Chyba że szykuje się na jakąś postać, bo ja już nie wiem.
Co z tym jest?
Co z tym nie tak? Zaraz się skończą mi skrzynki. Przynajmniej będę mieć dużo punktów.
No.
Może kolejny sobie na gwiezdną moc ulepszę. Może z megaboxów coś wyleci.
No, z megaboxu.
Oby chociaż jakaś jedna postać.
O, Mortis.
Mortis! Jak ja chciałem mieć Mortisa! Czy wy sobie to wyobrażacie? Mamy Mortisa. Jak ja uwielbiam Mortisy. No świetnie po prostu. Przegenialnie. Mam nadzieję, że jeszcze jakaś legendarny zadymiarz tu wyleci nam. Coś w tym stylu.
No, coś w tym stylu. Na pewno coś wie. Na pewno.
No mamy jeszcze dużo mega skrzynek. Dobra.
No.
Teraz jeszcze jedna duża skrzynka.
Alei.
Tu. Co to?
O!
Jest!
Jest! Jeszcze ten fajny!
<laughs> Jakim cudem!
Jeszcze ten fajny!
Czy wy to widzicie? Chciałem go, tylko to chciałem. I mam go. Mam.
Ale ten drugi też nie jest zły.
Dobra, teraz ja pierwszą mega skrzyneczkę.
Nusem.
6.
6.
Nusem oczywiście.
Aha. I drugi.
Drugi, demolka. Demolka.
No, ten nie jest taki zły.
Nie jest, nie jest. Patrzcie, mamy już 3 nowe rzeczy. Kolejna mega skrzynka, teraz Staś otworzy.
Nusem.
5.
5. Dobra, to ja nie mam jakiegoś...
Staś.
Co?
<laughs> Wyleciał z piątki.
Piątki?
Gadżet zwijacz obrotowy jakiś tam.
Jak z piątki?
Dobra, jedziemy dalej. Teraz Janusem. 5.
Piątka. Ale może też wyleci?
Oj.
Nie.
No nie. Teraz Janusem, proszę państwa.
5. Ale jak wyleciało z piątki?
Nie ma, nie ma. Przynajmniej mamy Mortisa, już chyba nic nie poleci, niestety. Może jeszcze coś tam. A ja otwieram te mega skrzynki zamiast dać Stasiowi. Dobra, to już Staś otworzy ostatnią.
Okej.
Czy zgadzasz się na to?
Okej.
Tak ja bym teraz poulepszał sobie zadymiarzy w ogóle. Bo mam tych zadymiarzy.
A w ogóle wypadają ci gwiezdne moce, a gadżety w ogóle ci nie wypadają.
Jak ja się cieszę, że mam Mortisa. Ją sobie ulepszymy, żeby miała gadżet. Żeby mi jeszcze coś wyleciało, nie? Może tego... Nie, nie, nie będzie i tak. To... Może tego będzie? Nie, też nie będzie. Dobra, a czy ona już będzie... Nie, nie, nie polecam. Dobra, nie ulepszamy na razie nikogo. 5 mega skrzynek ostatnich, znaczy 4. Dobra, otwieramy.
Może jeszcze jakiś gadżet wyleci. Może do Dynamajka?
6.
I nosem otwierasz, to ci wypada. Jeszcze Bibi.
Bibi! Bibi nam wylatuje. Normalnie.
Skądś masz szczęście.
No jakieś szczęście normalnie. Proszę bardzo, kolejna postać. Dobra, i tu teraz Staś ostatnim razem. 5.
5.
Niestety. Nie ma już nic. No dobrze, więc jak widzicie, mamy pakiet odznak, to już w następnym odcinku.
I tak jest 5 nowości.
Mamy taki oto piękny zwijacz obrotny. Oczywiście, jeśli ten odcinek, to musimy oczywiście przetestować sobie tego oto pana naszego. To sobie tylko przetestujemy. Oczywiście bierzemy to, nie ma co. No i jedziemy na gorąca strefa. Więc no po prostu teraz sobie zagram, no. Dynamajkiem. Zobaczymy, jak fajnie może skakać. Bo tak chciałem, żebym mógł nim skakać. Dobra, może wejdziemy sobie tu. Jeśli mamy taką możliwość. O proszę. O proszę. No i łatwo, tak? To się gra. Ten odcinek niestety będzie miał chyba taki długi był i nie będzie wam się chciało go oglądać, ale mam nadzieję, że taki odcinek z powrotu mojego, ponieważ dawno nie nagrywałem filmu.
Czemu oni wszyscy lecą? Chyba są dwie strefy, nie?
No dwie. No zapewne tak. O nie! Dobra, zbiłem.
Dobra, wszystkich zabiłeś.
Zbiłem ich gości. Teraz jedziemy tu.
Czekaj, spróbuję się O, nie udało mi się, ponieważ wyskoczyłem niestety. Dobra, wygrywamy to na razie. Już 10 minut odcinka zaraz będzie. Piu, pi, piu, piu. Patrzcie, mogę tam strzelić siebie. Piu. Widzicie? Jakie to jest przydatne. To jest najlepszy gadżet świata i w ogóle.
Gadżet.
Dobra, nie gadżet, tylko co?
O, ale zrobi.
Buchło mnie. Buchło mnie. Niestety nie udaje mi się coś. Ui. Jak ja go chciałem. <laughs> Dziękuję, że ja mam Mortisa, a testuję sobie gadżet zamiast testować pięknego Mortisa, no. Czy wy sobie to wyobrażacie?
Cały czas mówisz gadżet.
Jaki gadżet? No cały czas sobie gadżet, bo zawsze już przyzwyczaiłem się do gadżetów, jakbyście nie wiedzieli. Ja zawsze już mówię na wszystko gadżet.
Nawet na Mortisa mówisz gadżet. Dokładnie.
<laughs> Dokładnie tak było. No nie, no proszę cię państwo. Ten odcinek jest taki długi, że to ho, ho ma. Ho, ho, ho. Ui. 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 Będziemy sobie skakać. Ojoj.
Ale se poskakałeś po...
Dobra, wygrywamy to. Jeszcze test Mortisa na szybko. Na szybko jedziemy z testem Mortisa.
Ale to... Nie wiem, czy na tym.
Dobra, Bibi Mortisa. Sobie przetestujemy w odcinku, który będziemy nagrywać w tym samym dniu, ale będziecie go mieć w piątek, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!